To proszę to wyrzucić. Tam proszę się przygotować do kontroli.
Proszę.
A czemu to trzeba wyrzucić? To jest zagrożenie życia czy jak?
Pan szanuje polską flagę? Pan, pan szanuje...
Jak można traktować polską flagę?
Przepraszam, ale to są barwy narodowe.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie pan zrobił, proszę pana. Bardzo ładnie pan zrobił. To jest karalne, wie pan?
Nie pozwalają panowie wejść z polską flagą na teren festiwalu, malutką. I myślę, że się źle obchodzą z tą flagą, no bo wyrzucili ją na ziemię. To co chyba w Polsce jest karalne.